Siada wyobraźnia, zmysły mnie zawodzą, a kiedy cię proszę, lub co zdarza się częściej, okoliczność stwarzam, abyś swoim pięknem pokrzepiła duszę tego tu odmieńca, żeby umiał skruszeć. Odmawiasz mu łaski, twierdząc, że nie warto, bo zmarszczka ci wyszła za trzecią lub czwartą, albo że za gruba jesteś w pewnych miejscach. Daj, niech ja ocenię, ile w tobie piękna. Czym naprawdę nie wart twoich intymności? Jeśli tak, to trudno, gotów jestem pościć, lecz rozważ uczciwie swoje poczynania. Kiedy do mnie piszesz, że tamten się wzbrania, albo cię nie kocha lub kocha za mało, chociaż mu oddałaś i duszę, i ciało, a skoro już cała jesteś niedostępna, po co bałamucisz wdziękiem impotenta?